Drodzy bracia i siostry, jeśli szukacie ochrony dla swoich dzieci, rodziny i rodziców, zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Odmawiając tę potężną modlitwę, zawierzamy nasze życie Najświętszej Maryi Pannie, prosząc ją o wstawiennictwo i opiekę. Aby ta modlitwa mogła dotrzeć do większej liczby osób, które jej potrzebują, zostawcie polubienie i subskrybujcie kanał. Niech moc modlitwy dotrze do każdego serca. Obejrzyjcie do końca i módlcie się ze mną, a Matka Boża wysłucha waszych próśb. Matko Najświętsza, Maryjo pełna łaski, która słyszysz wołanie swoich dzieci. Dziś klękam przed Tobą z sercem przepełnionym nadzieją. Pod Twoją świętą opiekę oddaję moje dzieci, moją rodzinę i moich rodziców. Ty, która jesteś Matką Najwyższego. Ty, która z miłością chroniłaś swojego Syna. Otul płaszczem bezpieczeństwa moich najbliższych. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami. I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Maryjo, Matko Miłosierdzia, Ty znasz wszystkie lęki i troski, które nosimy w naszych sercach. Ty, która z miłością przytulasz każdą duszę, chroń nasze dzieci od niebezpieczeństw. Prowadź je ścieżką prawdy i sprawiedliwości. Niech nigdy nie zaznają smutku samotności. Niech Twoje matczyne dłonie chronią ich przed złem. Proszę Cię, Najświętsza Matko, o zdrowie i siłę dla moich rodziców, aby dni ich życia były pełne pokoju i radości, a serca ich napełnione nadzieją. Niech Twoja łaska będzie ich światłem. Niech Twoja dobroć prowadzi ich do Chrystusa. Matko Najczystsza, broń moją rodzinę przed wszelkim złem, przed nieszczęściem, chorobą i rozpaczą. Niech Twój Syn, Jezus Chrystus, będzie naszą tarczą i obroną w każdej chwili życia. Niech Jego najświętsza krew obmywa nas z wszelkich grzechów i lęków. Maryjo, gwiazdo poranna, prowadź nas ku światłu Bożej miłości. Ucz nas pokory, cierpliwości i przebaczenia. Niech nasze domy będą pełne pokoju, a nasze serca wypełnione wdzięcznością za każdy dzień życia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Przenajświętsza, Dziękuję Ci za Twoją nieustającą opiekę. Za Twoją obecność w naszym życiu. Za Twoją miłość, która nigdy nie ustaje. Z ufnością powierzam Tobie moją rodzinę, wierząc, że pod Twoją opieką nic nam nie grozi. Najświętsza Maryjo, Matko Miłosierdzia, która z nieba spoglądasz na swoje dzieci. Dziś przychodzę do Ciebie z ufnością i pokorą, prosząc Cię o błogosławieństwo obfitości. Ty, która troszczyłaś się o swojego Syna, która nigdy nie pozwoliła, aby zabrakło mu chleba. Ty, która w Kanie Galilejskiej uprosiłaś cud, zmieniając wodę w wino dla radości weselników. Uproś dla nas u swego Syna łaskę dobrobytu i pełni życia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Królowo Niebios, przyjdź do naszego domu i pobłogosław nasze stoły. Niech nigdy nie zabraknie nam chleba. Niech nasze spiżarnie będą zawsze pełne, a nasze ręce gotowe do dzielenia się z potrzebującymi. Niech Twoja opieka spocznie na naszej pracy, aby przynosiła nam owoce godziwe i obfite, abyśmy mogli cieszyć się owocami naszego trudu. Pani nasza, Matko Dobroci, uproś nam u Boga dostatek i błogosławieństwo. Nie dla pychy ani próżności, lecz abyśmy mogli żyć w pokoju i radości. Abyśmy mogli karmić nasze dzieci zdrowym pokarmem. Aby nasz dom był miejscem ciepła, światła i miłości. Ty, która widziałaś troski ubogich. Ty, która słyszałaś wołanie głodnych. Bądź naszą opiekunką w chwilach trudności. Prowadź nas ścieżką mądrości i roztropności, abyśmy umieli dobrze zarządzać tym, co posiadamy. Abyśmy nigdy nie doświadczyli nędzy i braku. Matko uzdrowienia i nadziei, Ty, która wypraszasz u swego Syna największe cuda, uproś dla nas otwarte drzwi do dobrobytu. Niech nasza praca przynosi godziwe wynagrodzenie. Niech nasze ręce zawsze będą pełne darów, abyśmy mogli żyć w radości, bez lęku o jutro. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, Królowo Aniołów, ześlij Twoich świętych posłańców, aby chronili nasz dom, naszą pracę i nasze finanse. Niech każda decyzja, którą podejmujemy, prowadzi nas do obfitości i sukcesu. Niech każda praca, którą wykonujemy, przynosi nam radość i dobrobyt. Niech każda inwestycja, którą czynimy, prowadzi do wzrostu i błogosławieństwa. Matko niezawodnej nadziei, przyjmij nasze prośby i kieruj naszym życiem. Dziękujemy Ci za Twoją opiekę, za Twoją nieustającą obecność przy nas, za Twoje wstawiennictwo, które nigdy nie ustaje. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech nasze stoły zawsze będą obfite. Niech nasze domy wypełnia radość. Niech nasza praca przynosi owoce. Niech Bóg, za Twoim wstawiennictwem, udzieli nam wszelkich dóbr potrzebnych do szczęśliwego życia. Najświętsza Maryjo, Matko Miłosierdzia, Ty, która widzisz troski swoich dzieci, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei. Proszę Cię, Matko Najświętsza, o Twoje wstawiennictwo, aby w moim domu nigdy nie zabrakło chleba, aby moja praca przynosiła obfite owoce, aby wszelkie dzieło moich rąk było błogosławione. Ty, która z czułością prowadziłaś Jezusa, Ty, która widziałaś cuda Boże, uproś dla mnie łaskę dobrobytu i życia w dostatku. Niech moje dni będą pełne Bożej obfitości. Niech moja rodzina żyje w pokoju i bez strachu o przyszłość. Niech w naszym domu zawsze będzie miejsce na radość i wdzięczność. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, Matko Opiekuńcza, Ty, która zawsze czuwasz nad swoimi dziećmi, połóż swoje błogosławione dłonie na moim domu. Niech nigdy nie zabraknie w nim dostatku i harmonii. Spraw, aby moja praca była źródłem obfitości. Aby moje wysiłki przynosiły obfite plony. Aby każde przedsięwzięcie, którego się podejmuję, było prowadzone przez Twoją świętą opiekę. Najświętsza Pani, uproś dla mnie u Twojego Syna dar mądrości i roztropności w zarządzaniu dobrami, aby nigdy nie zmarnować łask, które otrzymuję. Niech moje ręce będą pełne darów. Niech mój stół zawsze będzie suto zastawiony.
Niech moja dusza nigdy nie zazna lęku przed biedą. Mary Jo, Matko niezawodnej nadziei, zwracam się do Ciebie w chwili, gdy pragnę wzrostu i powodzenia. Nie dla własnej chwały, lecz by móc dzielić się dobrem. Niech moje serce będzie hojnie otwarte dla innych. Niech w moim domu nigdy nie zabraknie gościnności. Niech dostatek, który otrzymam, będzie narzędziem pomocy dla tych, którzy są w potrzebie. Zdrowaś Mary Jo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Mary Jo, Gwiazdo nadziei, prowadź mnie drogą dobrobytu i błogosławieństwa. Niech Twoje światło rozświetla każdy mój krok. Niech Twoja łaska prowadzi mnie do sukcesu i spełnienia. Niech Twoja miłość wypełnia moje życie pokojem i radością. O Matko Miłosierna, Ty, która znasz troski każdego człowieka, Ty, która byłaś świadkiem Bożych cudów, uproś dla mnie łaskę bezpieczeństwa finansowego. Łaskę obfitości, która pozwoli mi żyć w radości i pokoju. Niech moje serce będzie wdzięczne za wszelkie dary. Niech moja dusza nigdy nie przestaje ufać w Twoją opiekę. Zdrowaś Mary Jo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Najświętsza Matko, zawierzam Ci całe moje życie, moją pracę, moje finanse, moją rodzinę. Niech wszystko, czego się podejmuję, przynosi dobre owoce. Niech moja przyszłość będzie wypełniona dostatkiem i szczęściem. Dziękuję Ci, Mary Jo, za Twoją opiekę. Za Twoją miłość, która mnie nigdy nie opuszcza. Amen. Drodzy bracia i siostry, jeśli ta modlitwa poruszyła wasze serca, proszę was, abyście odmawiali ją przez 7 kolejnych dni. 7 to liczba święta, pełna duchowego znaczenia, symbol doskonałości i boskiej pełni. Przez 7 dni zawierzajcie Maryi swoje życie, swoją pracę, swoją rodzinę i swoje finanse. Niech każda powtórzona modlitwa otworzy nowe drzwi do błogosławieństwa i obfitości. Aby ta modlitwa dotarła do jak największej liczby osób, zapraszam Was do subskrypcji kanału Dźwięk Wiary. Każda Wasza subskrypcja i każde polubienie to sposób na szerzenie Bożego Słowa i pomaganie tym, którzy najbardziej potrzebują duchowego wsparcia. W tej chwili na Waszych ekranach pojawiły się dwie kolejne modlitwy.
Wybierzcie jedną z nich i kontynuujcie tę świętą koronę modlitwy, aby łaska Boża spływała na Was nieustannie. Niech Matka Najświętsza otoczy Was opieką i obdarzy wszelkim dobrem. Niech Bóg Wam błogosławi.